Magia folkloru ogarnęła miasto. Tłumy ludzi zebrały się w bastionie Świętej Jadwigi w Nysie, aby oglądać występy niemal 1000 artystów na 9. edycji festiwalu Folk Fiesta. Zespoły po raz kolejny zachwyciły swoim repertuarem. Nie zabrakło niezwykłych popisów sprawności w wykonaniu artystów z dalekich zakątków Europy i świata. Jest wtorek, 19 dzień sierpnia. Fabian Miszkiel, witam i zapraszam do obejrzenia najświeższych wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie. Rozłam w nyskim SLD. Odeszła połowa członków miejscowego koła. Dlaczego pan nie odpowie do kamery na te pytania?
Ale mogę odpowiedzieć, ale po sesji na przykład, dobrze?
A dlaczego nie przed sesją?
Bo nie miałem tego w planie.
Dowiemy się także, jak bawili się miłośnicy jednośladów na nyskim zlocie motocyklowym. Długi weekend upłynął nam pod znakiem tańca, śpiewu i dobrej zabawy, a wszystko w tradycyjnych ludowych klimatach. Za nami 9. edycja Folk Fiesty, która co roku gromadzi tysiące fanów w murach Bastionu Świętej Jadwigi w Nysie. Zapraszamy do obejrzenia relacji, którą przygotowali nasi reporterzy. W ciągu 4 dni festiwalu widzowie mogli obejrzeć występy kilkuset artystów z całego globu. Roztańczeni i roześmiani muzycy i tancerze przybliżyli widzom swoje tradycje oraz zwyczaje.
Wystąpiło od 750 do 800 wykonawców. Mieliśmy 17 zespołów zaproszonych, takie gwiazdy jak zespół z Ugandy czy Roma Fest, zespół romski z Rumunii.
Nie brakowało również polskich akcentów, bowiem jedną z gwiazd imprezy był zespół pieśni i tańca Śląsk, który w piątek zaprezentował nam swój najnowszy repertuar.
Przyjechaliśmy z programem w Europie ze Śląskiem. Program oparty na tym wielokulturowym europejskim wymiarze, więc myślę, że tutaj każdy z widzów znajdzie coś dla siebie. Będą tańce ze Słowacji, będą również piosenki z Niemiec, z Francji, z Grecji.
Nie mogło również zabraknąć dawki egzotyki w wykonaniu przedstawicieli Ugandy oraz Tajwanu, którzy zaprezentowali nam piękno swoich krajów oraz nieco inne spojrzenie na otaczający świat.
And we did pot dance. Pot dance is from northern Uganda, Acholi, and originally it's called Lukeme dance, but here we call it pot dance.
Wystąpiliśmy z tak zwanym tańcem z garnkami. To taniec z północnej Ugandy, który w oryginale nazywa się tańcem Lukeme. W tym tańcu wyłaniani są najlepsi tancerze, którzy w tym regionie są uprzywilejowani w wyborze kandydatów do małżeństwa.
And it came up as to look for the best dancers, because in this region, the best dancers, they are the ones who get partners.
And we did Amadinda, that is the instrument which we are playing on two with the interlocking style with Tomasz, and this is from central Uganda.
Graliśmy też na instrumencie zwanym Amadinda, na którym gra się w parze specjalną techniką. Instrument pochodzi z centralnej Ugandy. To dworski instrument, ponieważ gra się na nim w pałacach dla królów i królewien, ale dzisiaj mieli go okazję usłyszeć również mieszkańcy Nysy.
And it's originally was supposed to be played only in the palace for the kings and the queens. But we had it today here in Nysa.
Festiwalową publiczność porwały także bałkańskie klimaty. Niezwykłą sprawność oraz zapierające dech w piersiach popisy taneczne zaprezentowała grupa Roma Fest Gypsy, gwiazda ostatniego dnia festiwalu. W 2001 roku założyliśmy grupę Roma Fest Gypsy, która składa się z najlepszych romskich tancerzy.
2001, we create Roma Fest with the best gypsy dancers from Romania. We're gonna perform our full performance of Roma Fest.
Dzisiejszego wieczoru zamierzamy zaprezentować Wam nasz pełny występ. Niemały aplauz zebrał także serbski zespół Sveti Sava, który gościem nyskiego festiwalu jest od początku jego istnienia.
All our performances are kind of dynamic and fast.
Wszystkie nasze występy są bardzo dynamiczne i szybkie.
We have, I think, four performances.
Mamy 4 programy artystyczne, które pochodzą z 4 różnych serbskich miast.
There are different games from different towns in our country.
W każdym występie używamy innych strojów odpowiadających danemu regionowi.
We have special outfits for every performance. Our folk dance ensemble is from Serbia, and we are pretty young folk dance ensemble.
Nasz zespół tańca ludowego pochodzi z Serbii. Jesteśmy dość młodą grupą, bo na scenie występujemy od 15 lat.
We exist for about 15 years. We have for about 150 members.
Zespół liczy około 150 członków podzielonych na różne sekcje dla różnych grup wiekowych.
We have a few selections, so younger and the older.
Bardzo dużo podróżujemy. Odwiedziliśmy m.in.
We traveled a lot. We visited Turkey, Hungary, Macedonia, Greece.
Turcję, Węgry, Macedonię oraz Grecję. W ubiegłym roku byliśmy również w Polsce, w Poznaniu.
We were also in Poland last year, in Poznan, and we have such a great time.
Bardzo dobrze się tam bawiliśmy i bardzo nam miło, że mogliśmy do Polski przyjechać ponownie.
And we are really pleasured to be in Poland again.
Nysa to bardzo miłe miasto, w którym świetnie się bawimy.
And this is a really nice city, and we are having a really good time.
Nie zabrakło również występów niezwiązanych z tańcem. Grą na bandurze zachwycał publiczność ukraiński wirtuoz tego instrumentu.
Bandura bierze początek z dalekiej historii, jeszcze z czasów kozaków, kiedy kozaki te, co nie mogli już być na wojnie, to brali do rąk bandurę i chodzili w naród, składali pieśni, kto był talent miał do tego, o tym, jak oni wojowali, jak bronili Ukrainy.
Folk Fiesta to impreza, która już na stałe wpisała się w kalendarz letnich imprez kulturalnych. Choć aura nie była łaskawa, to festiwal na brak zainteresowania narzekać nie mógł.
Mimo deszczu, mimo takiej niepewnej pogody, ludzie byli świetnie przygotowani, parasolkę na głowę i każdy mógł dalej oglądać w spokoju cały koncert, więc nyska publiczność świetnie przygotowana i to było widać. Rzeczywiście dopisują nam rokrocznie już mieszkańcy Nysy.
Bardzo mi się podoba, bardzo dużo ludzi jest, wielce mnie to cieszy, fajna impreza, zróżnicowanie kultur jest bardzo duże, egzotyka. No i mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie coś takiego, bo bardzo, bardzo fajnie ludzie się bawią i bardzo mnie to cieszy.
Ciekawy zespół i świetnie tańczą i bawią nas. Trochę rozrywki należy się ludziom i poznamy kulturę innych narodów.
To jest coś fantastycznego, bardzo mi się podoba, bo w niektórych krajach już byłam i przypominają mi się najmilsze chwile, najfajniejsze, najsympatyczniejsze. Podobają mi się te wszystkie egzotyczne kraje orientalne.
Oczywiście Folk Fiesta to coś więcej niż tylko barwne popisy artystyczne, to szansa na integrację i wzajemne poznanie swoich zwyczajów. Najlepiej wiedzą o tym opiekunowie grup artystycznych.
Do Nysy zawitała Europa. Ludzie, którzy nie wyjeżdżają, mają szansę spotkać się z innymi kulturami. Bardzo się zaprzyjaźniliśmy, świetnie się bawiliśmy, bardzo dużo rozmawialiśmy.
Dziewiąta Folk Fiesta w Bastionie Świętej Jadwigi już za nami, ale organizatorzy powoli myślą już o 10. jubileuszowej edycji tej imprezy.
Ja myślę, że w przyszłych latach należałoby troszeczkę zmienić formułę tego festiwalu i być może zorganizować kilka warsztatów tanecznych z udziałem tych zespołów dla mieszkańców Nysy. Chętnych nie brakuje, więc myślę, że my spróbujemy troszeczkę ten festiwal przybliżyć ludziom.
Złe wieści dla Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Na niespełna 3 miesiące przed wyborami samorządowymi nyskie koło numer 3 tej partii znacznie osłabło. Miejscowe struktury trawi konflikt, w wyniku którego partię opuszczają jej członkowie. Spór wewnątrz lokalnych struktur Sojuszu Lewicy Demokratycznej trwał od dawna, ale jego członkowie dopiero niedawno zdecydowali się na odejście w proteście przeciwko sposobowi, w jaki koło jest zarządzane.
Odeszło z tego koła połowę członków. Powodem był no po prostu konflikt między całym kołem a szefem powiatowym i wojewódzkim Sojuszu Lewicy Demokratycznej, panem doktorem inżynierem Piotrem Woźniakiem, który jest również przewodniczącym Rady Powiatowej w Nysie.
Wachlarz zarzutów, jakie byli partyjni koledzy stawiają Piotrowi Woźniakowi, jest szeroki.
Kompletnie nie interesuje go żadna praca wewnętrzna Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Organy, za które on odpowiada, czyli Rada Powiatowa, nie spotyka się od roku. Rada Wojewódzka nie spotyka się od wielu miesięcy. Piotr Woźniak oprócz tego, że cały czas promuje siebie, nie wykonuje żadnych działań merytorycznych, żadnych działań programowych.
To jednak nie jedyne oskarżenia kierowane przeciwko nyskiemu szefowi SLD.
Chodzi o nieprzestrzeganie statutu partii, a także niepłacenie składek członkowskich. Bardzo duże zaległości liczone w tysiącach złotych. Przewodniczący SLD w powiecie nyskim oraz w województwie opolskim działa przeciw strukturom Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Wprowadził Sojusz Lewicy Demokratycznej do jakiegoś programu, który serwuje znany skandalista i antylewicowy człowiek Janusz Sanocki. Wprowadza nas po prostu w jakąś sferę antylewicowych działań.
Czarę goryczy przelało jednak inne wydarzenie.
Najbardziej skandaliczny to jest ten przypadek, w którym Piotr Woźniak, szef Sojuszu Lewicy Demokratycznej, namawiał radnych do złamania prawa.
Chodzi o wypowiedź Piotra Woźniaka z nadzwyczajnej sierpniowej sesji Rady Miasta. Namawiał on radnych miejskich do zagłosowania za uchwałą wprowadzającą podział na dwa okręgi wyborcze mimo negatywnej opinii radców prawnych.
Wiem, że z punktu widzenia być może sumienia i wykładni, której pan przewodniczący był przed chwilą i wyrazicielem, może być to dla was trudne, aczkolwiek zdaję sobie z tego sprawę, że także są pełne możliwości prawne uchylenia takowej uchwały ze strony komisarza wyborczego.
Piotr Woźniak był łaskaw stwierdzić, że a może ktoś nie zauważy, ale lepiej by było, gdybyśmy to prawo złamali.
Suchej nitki na szefie SLD nie pozostawia radny miejski Przemysław Dziaduś.
Według mnie to jest w interesie tylko i wyłącznie większych ugrupowań, partii, stowarzyszeń. Podejrzewam, że to jest czyste szydzenie z nas jako radnych miejskich, który się zmusza, a może nie zmusza, ale proponuje się łamanie prawa. Ja stanowczo protestuję.
O komentarz w obu sprawach poprosiliśmy również Piotra Woźniaka. Panie radny, został pan określony tutaj jako osoba, która namawia do łamania prawa przez radnych Rady Miejskiej. Jakoś się pan do tego odniesie?
Nie, nie odniosę się do tego.
A jak pan skomentuje to, że część koła... Jak pan skomentuje to, że część koła SLD się rozwiązało, że część członków odeszło z partii?
To nie jest przedmiotem sesji, więc proszę pisemnie o pytanie, dobrze?
Dlaczego pan nie odpowie do kamery na te pytania?
Ale mogę odpowiedzieć, ale po sesji na przykład, dobrze?
A dlaczego nie przed sesją?
Bo nie miałem tego w planie.
Z nadzieją i wytrwałością ruszyli w drogę, a trzeba przyznać, że to nie jest droga łatwa. Rozpoczęła się 38. opolska pielgrzymka na Jasną Górę, a jako pierwsi wyruszyli pielgrzymi m.in. z Nysy, Otmuchowa i Niemodlina. Pątnicy wychodzą na trasę w dniach 17, 18 i 19 sierpnia, a grup na szlaku będzie 26, czyli dokładnie tyle, ile w ubiegłym roku. W drodze na Jasną Górę będą poznawać bliżej myśli Ojca Świętego Franciszka zapisane w adhortacji Evangelii Gaudium, które mają przypomnieć, że każdy chrześcijanin ma zadanie głoszenia dobrej nowiny. Należy wspomnieć, że pielgrzymka ma na celu nie tylko na nowo ukazać niezwykłą wagę spotkania z Bogiem, ale i pozwolić na intensywne przeżywanie licznych spotkań z innymi ludźmi, bowiem w codziennym życiu człowiek nie zawsze jest świadomy istoty drugiego. To właśnie pielgrzymka ma pomóc przypomnieć, że jesteśmy dla siebie nawzajem, czyli człowiek dla człowieka. Już w nadchodzący piątek mury nyskich fortów w Bastionie Morawskim rozbrzmią ciężkimi dźwiękami gitar i potężnej perkusji. 22 sierpnia o godzinie 17 rozpocznie się powracający po 2 latach przerwy festiwal muzyczny Metalowa Twierdza.
Piątek, sobota, 22 i 23 sierpnia, Bastion Morawski. Zapraszam wszystkich na poniekąd reaktywowaną metalową twierdzę. Jak zwał, tak zwał tą imprezę. Ważna jest sama idea i tego, że po kilku latach do Nysy znowu wracają koncerty rockowe, dwudniowy festiwal heavy metalowy z gwiazdami, fantastyczne dwudniowe święto metalu, takiego jakiego przez kilka lat w Nysie i w ogóle tutaj na terenie Opolszczyzny nie było.
Będzie to jubileuszowa 10. edycja Święta Muzyki Metalowej. Wśród tegorocznych gwiazd zobaczycie rozpoznawanych w całej Polsce zespoły Kat oraz Dezertera. Nie zabraknie na scenie również młodych, obiecujących kapel, które dopiero zaczynają swoją muzyczną przygodę.
Metalowa Twierdza wraca do Nysy po kilku latach ze względu oczywiście na finanse, bo to zawsze jest bolączka każdego organizatora. Żeby była impreza, muszą być pieniądze. W tym roku udało nam się je pozyskać ze środków Urzędu Marszałkowskiego. To jest Regionalny Program Operacyjny Województwa Opolskiego na lata 2007-2013.
Festiwal potrwa od 22 do 23 sierpnia. Temat budowy Galerii Dekada znów na tapecie. Zdominował on ostatnią debatę nad studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego. Debata tym razem miała miejsce w Nyskim Domu Kultury, by umożliwić uczestnictwo w niej pracującym mieszkańcom gminy. Choć pojawiło się na niej sporo wniosków o ponowne rozpatrzenie przeznaczenia gruntów rolnych, to najgorętszym tematem dyskusji była budowa Galerii Dekada.
Zadaję sobie cały czas pytanie, dlaczego nam jako inwestorom z zewnątrz, którzy chcą tutaj złożyć 70 milionów złotych, Przy budowie minimum, przy budowie tej galerii nie dać takiej możliwości, nie dać takiej szansy, żeby taki obiekt po prostu powstał.
Radni miejscy szansy jednak nie dają, bo jak między innymi twierdzą, mają wątpliwości co do natury obiektu.
Pan mnie prosi jako radnego o zajęcie pozytywnego stanowiska. Chętnie bym to zrobił, tylko jeżeli pan mi dzisiaj mówi, że wy nie wiecie, czy wy chcecie budować galerię, czy centrum handlowe, a chcecie zapis w studium, to proszę mnie traktować poważnie. A ja swoją decyzję uzależniam od tego, co tam powstanie. Wy wszystkim ludziom mówicie, że tam ma być centrum, że ma być galeria handlowa, a dopuszcza pan możliwość budowy centrum handlowego.
Odpowiedź na to pana pytanie. Tak, budujemy galerię i tu publicznie oświadczam, że cały czas rozmawialiśmy o galerii, jeżeli chodzi o Nysę. I to o galerii takiej, którą wspólnie z radnymi byśmy, jeżeli chodzi o architekturę, o te inne rzeczy, wynegocjowali tak, jak to robimy w innych miastach.
Tłumaczenie inwestora nie przekonało przeciwników budowy galerii przy ulicy Kolejowej, tych nawet przybyło, bo do dyskusji włączył się poseł Rajmund Miller.
Handel owszem tak, ale handel na drugim miejscu, bo handel nie dostarcza ani produkcji, a jak Państwo zorientujecie się w możliwości zarobkach w handlu, to proszę zobaczyć, jakie tam są pensje. W granicach 1000-1200 zł na rękę.
Ja podzielam pana posła zdanie, że ważnym dla danego regionu jest przemysł, rozwój, zatrudnienie tych ludzi. My również, budując galerię, zatrudniamy ludzi. W nich będą zatrudnieni również ludzie. Też będą mieli pracę. Handel jest tak samo potrzebny jak każda inna dziedzina życia.
A miejsc pracy Galeria Dekada, jeśli powstanie, ma dać około 500. Problemem według posła jest również rozwiązanie kwestii komunikacyjnej.
Oceńmy, jaki będzie jeszcze ruch komunikacyjny już po wybudowaniu obwodnicy. Bo ja sobie dzisiaj nie wyobrażam galerii przy dzisiejszym ruchu i obciążeniu. Jak Państwo widzicie, nie ma galerii. Proszę zobaczyć, co się dzieje pod Wendoparkiem.
Jeżeli chodzi o sprawy dotyczące sfery komunikacyjnej i tych wszystkich elementów, o których pan mówił, to zawsze się dzieje przy uzyskiwaniu planu zagospodarowania przestrzennego. To tam wówczas trzeba zrobić analizę komunikacyjną i inne rzeczy, by móc w ogóle mówić o tym, że tam pojawi się coś, co się nazywa wielką powierzchnią, czy każdą inną.
Dla władz gminy koronnym argumentem była sprzedaż własnych terenów.
Te dwie lokalizacje nie są wcale złe. One dają możliwość gminie zarobienia kilku, a może nawet kilkunastu milionów.
Te jednak gmina bez skutku próbuje sprzedać od ponad 5 lat, a argumenty inwestora nie przemawiają ani do burmistrz, ani do radnych. Władze gminy mówią raz o tym, że chcą ściągnąć ludzi do centrum miasta, a innym razem, że dla handlu wielkopowierzchniowego w centrum miasta miejsca nie ma. Wystarczy jednak spojrzeć na przykład parku handlowego przy ulicy Piłsudskiego, żeby zobaczyć, gdzie ludzie spędzają czas.
Oprócz Wielkiego Święta Folkloru, które w miniony weekend porwało mieszkańców gminy, na uboczu nad wodą nie próżnowali siatkarze. Na plaży kąpieliska Nyskiego zmierzyło się ze sobą 17 par. Kąpielisko gościło graczy m.in. z Opola, Kędzierzyna-Koźla i Wrocławia. Sezon powoli zmierza ku końcowi, jednak Nyski Ośrodek Rekreacji nie próżnuje i stale wychodzi naprzeciw z kolejnymi sportowymi inicjatywami. Jak mówi dyrektor Nyskiego Ośrodka Rekreacji Mirosław Aranowicz, trzeba maksymalnie wykorzystać każdą chwilę słonecznej pogody, a chętnych do gry nie brakowało.
Siatkówka plażowa ma różne atmosferyczne warunki, ale siatkarze są twardym narodem i grają w siatkę nawet w deszczu.
I rzeczywiście, mimo iż sobotni dzień przeplatał upał z deszczem, to na piasku nyskiego kąpieliska stanęło aż 17 par, aby zawalczyć w Mistrzostwach Nysy w siatkówce plażowej mężczyzn imienia Jakuba Zagai.
11 lat już organizujemy turniej siatkówki na kąpielisku miejskim, bo też robimy nad Jeziorem Nyskim, tam są bardziej turnieje profesjonalne. Tu jest taki, że można powiedzieć, że uczestniczyć mogą również amatorzy.
Choć jak twierdzą sami zawodnicy, każde takie spotkanie jest dla nich niezwykle cenne bez względu na jego rangę.
Z każdym meczem, z każdym turniejem brniemy do przodu w swojej przygodzie siatkarskiej i każdy taki turniej daje jakiś tam kroczek mały do przodu nam daje do tej formy, którą cały rok szlifujemy i potem to się przekłada na nasze wyniki, gdzie teraz na przykład 26 wyruszamy na finał Mistrzostw Polski z Bartkiem. Oczywiście nie w tym duecie, aczkolwiek mamy swoich partnerów, do których tam dołączamy. Będziemy walczyć o jak najwyższe lokaty.
Siatkówka plażowa nie jest zarezerwowana jedynie dla panów, ale jest problem z zachęceniem do gry płci przeciwnej. Zarówno organizatorzy, jak i uczestnicy zapraszają na plażę panie.
Dlaczego nie ma par żeńskich? I to jest właśnie problem. Namawiamy zawsze kobiety, żeby zagrały w siatkówkę plażową. Dwa razy próbowaliśmy organizować taki turniej. No niestety nie ma tych par.
Kobiety również zapraszamy, bardzo fajna inicjatywa, piękne kąpielisko.
Znamy przecież na poziomie światowym odmianę siatkówki plażowej w wykonaniu kobiet i oczywiście to jest bardzo miłe do oglądania z wielu względów. Także polecamy tą odmianę jak najbardziej też.
Więc zawsze czekamy chętnie. Jeżeli się pojawi więcej niż 3 pary, to już organizujemy turniej.
W turnieju wzięli udział m.in. zawodnicy z Nysy, Opola, Kędzierzyna-Koźla, Wrocławia, Jastrzębia Zdroju czy Gogolina. Turniej rozgrywany był systemem brazylijskim, a najwyższe miejsce podium należało do pary Dariusz Tkaczuk i Adam Parcej.
W ubiegły weekend w Nysie naprawdę nie można było się nudzić. Konkursy, grillowanie, rockowa muzyka, mury nyskich fortów i motocykle. A to wszystko podczas kolejnego zlotu motocyklowego zorganizowanego na nyskim Motoforcie. Imprezę podglądnęła kamera regionalnej telewizji Opolskie. Część organizatorów koczowała na forcie już od czwartku. Zlot odbył się bowiem na Reducie Króliczej, potocznie znanej jako Motofort. Pierwsi goście zjechali do Nysy po piątkowym pracowitym dniu i bawili się do późnej nocy. Następnego dnia nastąpiło oficjalne otwarcie zlotu, czyli parada motocyklów przez miasto. Szczęśliwie na czas przejazdu deszcz ustąpił.
To my idziemy. Ale jedź
Motocykliści przejechali ulicami miasta aż do miejsca czczącego pamięć jednego z ich kolegów, który kilka lat temu zginął w tragicznym wypadku. Po powrocie fani jednośladów zaparkowali swoje maszyny w fosie fortu. Część z nich oddała się lenistwu, a część brała udział w konkursach takich jak przeciąganie liny czy picie kufla piwa na czas. Wieczorem na scenie rozpoczęły się koncerty, a zagrali na niej m.in. zespół Extreme Madness, Blues Motif oraz zespół z Nyskiego Domu Kultury Gorgon. Gorgon to nie jedyny zespół z NDK, jaki wsparł nyski zlot. Pokazy swoich umiejętności dały także dziewczyny tańczące na róże z Artnika Pole Dance oraz Crematorium Project prezentujący taniec z ogniem. Choć pogoda płatała figle, to zlotowcy zadowoleni opuścili fort i w niedzielę rano rozjechali się w swoje strony. Choć zlot w Nysie nie jest komercyjny, to jednak klimatem nie odbiega od wielu dużych zlotów, a Nyski Klub Motocyklowy Motofort zaprasza do siebie za rok. To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Na kolejne wiadomości regionalnej Telewizji Opolskie zapraszamy 22 sierpnia.